Cześć, z tej strony Przemek, a dzisiaj jestem z wizytą u Tomka Janika w sklepie GreenArt.
Cześć. Przemek zawsze jak przyjeżdża na trasie Wrocław-Kraków, nie omieszka mnie odwiedzić.
Dokładnie tak i wszystkim Wam to polecam też.
A ja zapraszam serdecznie. Ostatnim raz Przemek był przy okazji oglądania i filmowania akwarium morskiego, a dzisiaj zainteresował go mój mały, mały roślinniak, bo jak pamiętacie, może miałem dużo większego rośliniaka. Teraz posiadam taką dwuseteczkę, 250 litrów. No i powolutku się z tym nie mieszczę, ale to o tym opowiemy w trakcie.
Właśnie, bo jaki to jest wymiar?
To jest 90 na 50 na 50.
Fajny wymiar, fajne akwarko.
Tak się tutaj mieściło, to było kiedyś takie akwarium w stylu Nature, ale znudziło mi się i znowu zatęskniłem za rośliniakiem. Jak parę lat temu zlikwidowałem rośliniaka i powiedziałem, nigdy więcej akwarium roślinnego. Wytrzymałem 1,5 roku, zresztą mówiłem o tym na moim kanale, jak zakładałem ten zbiornik. No niestety to jest choroba, z której się nie da wyleczyć.
No ja dopiero stawiam swoje pierwsze kroki w akwarystyce typowo roślinnej, gdzieś tam małe akwarko.
Ale za to jakie?
No,
Za to jakie? Takiego cukiereczka zrobił Przemek, że po prostu miło, miło na to spoglądać. Ale to jest to, że jest wiedza, Przemek przecież akwarystyką zajmuje się od lat.
dzięki bardzo.
Po prostu wykorzystał to, co wiedział, a akwarium naprawdę pełen szacunek. I wszystkim mówię, że to akwarium, które zrobił Przemek, to jest 60, prawda?
Tak, to jest 60 na 40 na 40, więc też mało miejsca.
To jest maleństwo, tak, ale jest prześliczne.
<laughs> Dzięki. No jakby stosuję, to nie jest trudne tak naprawdę, to jest to, co ja powtarzam wszystkim od zawsze, odkąd założyłem kanał, że trzeba robić podmiany wody i uważać z nawożeniem, mieć dobrej jakości światło i jeszcze raz podmieniać wodę.
Tak, a jeśli myślimy o akwarium roślinnym z wymagającymi roślinami, takim, gdzie chcemy mieć piękne kolory, to pamiętajmy, faktycznie światło to jest bardzo ważna rzecz i ta chemia wody.
<laughs> Chemia wody, dokładnie. Miękka woda przede wszystkim.
Miękka woda, tak. No. Ja tutaj trzymam toniny, więc ja mam bardzo miękką wodę. Dużo ludzi po prostu nie trzyma aż na takiej miękkiej wodzie, bo ja mam praktycznie KH 0,1 w zasadzie i GH około 5. Nie wszystkim roślinom się to podoba. Zresztą jak zawsze w akwarium roślinnym to musimy znaleźć kompromis pomiędzy kilkunastoma gatunkami roślin, które mają różne, czasem skrajne wymagania. Czy mamy je wszystkie w jednym miejscu. I Problem z akwarium roślinnym jest taki, żeby znaleźć ten balans pomiędzy tymi, żeby dobrać tak te nawozy, żeby wszystkie te rośliny dostały to, co potrzebują.
Czyli rozumiem, że tutaj 100% wody RO plus mineralizator.
Tak, plus mineralizator, tak, podłoże aktywne, nie z tego względu, że musi tylko być aktywne i nic innego.
Mhm.
Czysty ekonomiczny przelicznik. Jak miałem roślinne akwarium na podłożu jałowym, to masy tabletek z nawozem, które ładowałem pod rośliny, były tak duże, że w pewnym momencie przestało się to opłacać.
Mhm.
No, poza tym praca. Co 2 tygodnie, praktycznie co 3 tygodnie musiałem te tabletki pod rośliny wciskać. I to, wiecie, jeśli ma się gąszcz, prawda, 30 czy 40 gatunków roślin w 150 centymetrowym akwarium, bo to było stare akwarium, no to tam 3 czy 4 paczki schodziły i po prostu to schodziło, bo pod każdą roślinę trzeba było to wcisnąć.
No to trochę schodzi. Mhm.
Więc podłoże aktywne jest przy akwarium roślinnym wygodniejsze.
Mhm. No i jednak gdzieś stabilizuje też trochę te parametry. Jest
Stabilizuje. No trzeba się nauczyć nawożenia.
może nie na początku, ale później pewnie jest łatwiej.
Później jest łatwiej. No nie trzeba go też odmulać, nie zbiera się tak ten brud.
No, dokładnie.
Wiecie, tu można książkę napisać i dyskusję toczyć wiele, wiele, wiele godzin, bo są zwolennicy aktywnych, są zwolennicy jałowych.
Mhm.
Każdy z nich ma rację.
Dokładnie.
Nie ma schematu na prowadzenie akwarium roślinnego, prawda?
Żadnego.
Rozmawialiśmy, zanim zaczęliśmy kręcić ten materiał z Przemkiem, o tym, że często gdzieś się sens akwarystyki gubi w pomiarach, które sami akwaryści przeprowadzają, w trzymaniu się pewnych schematów książkowych, a zapominają o czymś takim ważnym, jak jest intuicja, wiedza taka typowo poznawcza, obserwacja roślin. Ja często mówię, powtarzam swoim klientom, że nie tylko patrzcie na wyniki testów, one pomagają, prawda?
Mhm.
Jak najbardziej, ale patrzmy na rośliny, czy im się to podoba, prawda? Bo zresztą do tego dojdziemy. Każdy z nas ma jakieś sposoby nawożenia. Niektórzy trzymają się linii nawozowych, a niektórzy eksperymentują.
Dokładnie. Niektórzy sami robią nawozy, sole i też im to wychodzi.
Tak. I też im to wychodzi. I tak jak mówię, no tyle ile akwariów, tyle sposobów ich prowadzenia. Ja tutaj długą drogę przeszedłem, bo to akwarium założyłem chyba w styczniu. Był filmik na moim kanale, później 2 razy go restartowałem, nie mogło jakoś ruszyć. Zmieniałem, to też moja wina, bo bardzo dużo zmian chciałem wprowadzić naraz. W końcu go zrestartowałem całkowicie, wyrzuciłem podłoże, dałem nowe podłoże i zacząłem jak gdyby wszystko od początku, bo po prostu tak jak namieszałem w tym zbiorniku przez różne eksperymenty, to już nic innego się nie nadawało, tylko restart.
Mhm.
I faktycznie odrobina spokoju po tym restarcie wreszcie zaowocowała tym, że zaczęło rosnąć.
A powiedz mi, czy pod podłożem może jakąś podsypkę, czy samo podłoże?
Nie, nie dawałem żadnych podsypek.
Mhm.
Raz miałem rośliniaka na podsypkach i powiem Wam, że był jeden wielki minus. Ja często grzebę w akwarium roślinnym I akwarium roślinne wymaga też od nas, żeby te rośliny dobrze wyglądały, czasem je po prostu musimy wyciągnąć wszystkie i posadzić na nowo. To nie jest restart, to jest normalna pielęgnacja akwarium roślinnego.
Zdarza się.
Każdy, kto ma roślinniaka, to wie, że trzeba je obciąć, wyrównać i posadzić na nowo. Jak mamy podsypki typu jakieś bazy pod spodem, często przy wyciąganiu tych roślin razem z korzeniami wrzucamy to na wierzch.
Czasem tak.
Dla mnie było to uciążliwe, dlatego ja nie daję pod akwarium roślinne żadnych podsypek, tylko podłoże.
Nie wiem, na ile to jest prawda, ale kiedyś właśnie zasłyszałem, że pan Amano taką zasadę miał, że łodygowce co siódme cięcie właśnie wyciągał i nasadzał z powrotem.
No, każdy to...
Także jestem w stanie w to uwierzyć, że tak mogło być.
Tak, każdy, kto ma akwarium roślinne, zresztą mogą ludzie wpisać nam w komentarzach, czy faktycznie tak robią. Może nie co siódme, ale zdarzają mi się takie momenty, że niektóre rośliny wyciągam nawet częściej, bo po prostu w takim stłoczeniu jak tutaj, wiadomo, że tam te doły wyglądają trochę gorzej. Ona wyrośnie nam wysoko pod taflę wody, no i musimy ją obciąć. To, co zostanie nam, nie jest atrakcyjne, a tylko zajmuje miejsce, więc faktycznie trzeba ją wyciągnąć, przyciąć i często z takiego krótkiego nasadzenia później pięknie roślina wyrasta.
Dokładnie. Więc też jeśli zaczynacie gdzieś tam swoje pierwsze kroki stawiacie w akwarystyce roślinnej i nie podobają Wam się tutaj te doły, myślicie, że coś jest nie tak, no to jest zupełnie normalne.
Tylko ja zaznaczę, bo z doświadczenia, zawsze będę o tym mówił, pamiętajcie, bo ludzie często popełniają ten błąd, to jest śmieszny błąd, wynikający z tego, z niedopowiedzenia.
Do pewnego stopnia też.
Jak mówimy, podcinamy rośliny, czyli obcinamy część i sadzimy na nowo, dużo ludzi robi trochę na odwrót. Obcina rośliny i to, co jest ładne, wyrzuca i czeka, żeby z tych łodyg im coś wyrosło. To jest nie pierwszy mój klient tak zrobił i później się martwił, bo nic nie chciało wyrosnąć, albo akwarium wyglądało fatalnie. Ja zawsze powtarzam i nawet tutaj też skorzystam. Jak podcinamy roślinę, to obcinamy to, co ładne i to jest ta część, którą zostawiamy. A to brzydsze, jeśli się nadaje, to możemy zostawić, a jeśli wygląda brzydko, to możemy całkowicie wyrzucić. Zawsze sadzimy to, co obcięliśmy, nie na odwrót.
I też jeśli się zrobi taki zabieg właśnie, że dużą część roślin się przytnie i nasadzi się te szczyty, no to ta równowaga biologiczna zostaje jednak zachowana. Właśnie ostatnio rozmawiałem z jednym ze swoich klientów i po prostu wyrwał 90% roślin, bo stwierdził, że akwarium przerosło, chciał tylko troszeczkę zostawić oczywiście miejsce dla ryb zrobić. No i akwarium klękło totalnie po prostu.
No, jest to wielkie, wielkie zaburzenie, tak.
Tragedia.
No,
Skończyło się restartem, no bo już nie do odratowania, także no, też trzeba mieć to na uwadze.
przy takich, zresztą inaczej też przy takich high-techach, gdzie idzie nam CO2 dosyć mocno, lejemy trochę tych nawozów, jest mocne światło, trzeba faktycznie uważać, bo to jest takie balansowanie. Nawet często to, nie wiem, jeśli zbyt gwałtownie te rośliny wyciągniemy, my mamy wprawę, Przemek wie, ja wiem, czy ktoś inna osoba, która się tym zajmuje zawodowo, mniej więcej wiemy, Natomiast ktoś, kto ma pierwszy czy drugi raz akwarium, jak wyciąga roślinę, to po prostu je wyciąga. To trzeba robić bardzo delikatnie, żeby tej materii organicznej, która tam zalega, nie rzucić do tego, do słupa wody, bo faktycznie zaczną się dziać dziwne rzeczy.
Mhm.
Faktycznie nie wycinajmy 80% roślin, bo w takim rozpędzonym zbiorniku, gdzie jest duża ilość nawozów, prawda, gdzie dużo bakterii żyje, gdzie tej biologii w środku jest mnóstwo, jak pozbawimy nagle 90% siedlisk, prawda, bo na tych roślinach też przecież wszystko żyje, no to może się to skończyć restartem.
Dokładnie. A propos dwutlenku węgla, widzę, że no oczywiście podajesz. Elektrozawór czy leci 24 godziny?
Nie. Ja od początku, jak zaczynałem przygodę z akwarystyką, zestaw z elektrozaworem kosztował miliony i zacząłem takim normalnym.
Mhm.
I tak się już przyzwyczaiłem, że w żadnym ze swoich akwariów w sklepie nie mam elektrozaworu.
Mhm.
Idzie 24 godziny na dobę, ale monitoruję. I Wam też mówię, że jeśli się decydujecie na coś takiego, no to przynajmniej stały test pomiaru tlenku węgla musi być i cały czas obserwacja ryb, bo przydusić je nie jest trudno.
Mhm. Nie jest trudno.
Znaczy inaczej, widzicie, ile tu jest ryb. Przemek patrzy dzisiaj na akwarium, mówi, ty nie masz tutaj ryb? Ja mówię, nie no, jakieś mam, jest tam kilka kosiarek, kilka otosów i kilka jakichś drobnych ławicowych ryb. Tych ryb może tutaj będzie łącznie, nie wiem, z 15 sztuk takich malutkich, a reszta tu jest roślin.
Mhm.
Tu raczej przyducha nie grozi, bo fotosynteza idzie, tego tlenu w wodzie jest dużo. Natomiast jeśli tych ryb byłoby trochę więcej, to może tego, co rośliny wyprodukują, po prostu nie starczyć.
Mhm.
Więc elektrozawór nie jest zły. Jeśli czujecie się bezpiecznie z elektrozaworem, stosujcie elektrozawór.
Ja ostatnio się skłaniam właśnie do podawania dwutlenku bez elektrozaworu, bo jednak dobry elektrozawór, tak jak powiedziałeś, jest bardzo drogi. A ostatnio mam taki, który wiecznie się zacina i zastanawiam się, kurde, co jest nie tak w tym akwarium, coś mi nie idzie ostatnio, patrzę, a tu no, zaciął się, nie podaję dwutlenku węgla i zastanawiam się, jak długo.
Przemku, to jeszcze ta opcja, że nie podaje, to jest całkiem dobra. Gorzej jak podaje przez cały czas.
Mm. No tak.
Jak mamy tak ustawione, żeby faktycznie tego CO2 leciało dłużej, bo inaczej, bezpieczne ustawienie CO2, takie, które zawsze powtarzam, jeden bąbelek na sekundę raczej krzywdy nie wyrządzi.
Mhm. Mhm.
Może być go trochę za mało, ale lepsza taka sytuacja niż jak za dużo. Ale jeśli mamy na przykład, nie wiem, sondę do CO2, to znaczy do pH, i to mamy spięte z zestawem do CO2, może przyjść coś takiego, że jeśli nam się zawór popsuje, sonda będzie wskazywała, nie wiem, niski poziom pH, to faktycznie tego CO2 dopompuje nam bardzo dużo, albo nie zamknie w drugą stronę.
Mhm. Zgadza się.
No i wtedy już faktycznie zaczyna się niezbyt fajna historia, bo możemy ryby podusić. Także Lepiej jak się zacina i nie masz CO2, niż jak się zatnie i to CO2 będzie szło cały czas.
Też prawda. Wróćmy jeszcze chwilę do nawożenia. Czy podajesz tutaj nawozy z jednej marki, czy w ogóle codziennie? Jak to u Ciebie wygląda?
Ja podaję teraz, podaję codziennie nawozy i podaję taką mieszankę, bo głównym nawozem, który tutaj suplementuję codziennie, to jest nawóz z Tropiki, taki podstawowy, zielony, na pewno go znacie.
Mhm. Mhm.
Ale ponieważ mam tu rośliny, które kochają azot toniny właśnie, to troszeczkę jeszcze suplementuję osobno azotu.
Mhm.
Akurat na ten zbiornik 2 ml codziennie i dwa kliknięcia żelaza też dodaję i też codziennie.
Okej. Żelazo dodajesz na wieczór, czy też rano? Bo to tak...
Dodaję rano, chociaż prawidłowo powinniśmy go dodawać na wieczór po zgaszeniu światła, bo niestety żelazo jest takim chelatem, który się szybko w świetle rozpada, natomiast teraz te żelaza też są coraz lepsze i akurat to, które podaję z firmy yokuchi, nie wymaga podawania na noc.
Mhm. Też o tym słyszałem. Mhm. Super. No tak, tych nawozów tu trochę leci, ale tak jak powiedziałeś, ryb jest mało, więc też tych makroelementów jest mało w wodzie. Światło? Jak długo?
Światło tak długo w zasadzie jak sklep jest otwarty, to znaczy pełną parą idzie koło 6 godzin, prawda?
Mhm.
Natomiast rozpala się o godzinie 9, żeby jak przyjdę do sklepu o 10, przyjdą klienci, to żeby rośliny były już w pełni rozwinięte. Natomiast zaczyna się ściemniać też koło godziny 18 i koło godziny 20 idą spać rośliny. My jesteśmy już w granicach godziny 20, światło jest rozjaśnione do potrzeb filmu, ale zobaczcie sobie ciekawą rzecz. Rośliny mają już swój własny cykl i zaczynają iść spać.
Mhm.
Popatrzcie na tą kabombę, ona już zaczyna się zwijać, to znaczy, że ona chce już iść lulu. I wiele roślin nam pokazuje, że czas wyłączyć oświetlenie, zawijając się. Kabomba jest taką fajną rośliną, rotale też potrafią się pozamykać, jak chcą iść spać.
Rotale w szczególności, tak.
No, wpadają w swój własny rytm.
Filtracja, mamy, widzę tutaj dwa filtry kubełkowe.
Tak, dwa filtry kubełkowe. Jeden to jest Eheim, drugi jest z Aquaela Ultramax 2000. Ja mam tendencję dodawania dużo za dużych filtrów do akwariów, bo jak też zawsze powtarzam na filmach, nie ma czegoś takiego jak nadfiltracja w akwarium.
Mhm.
Jakby była możliwość, przypiąłbym trzeci.
Jakieś wkłady tam masz, czy specjalne? Czy...
Mam przede wszystkim ceramikę, dużo ceramiki. Z prefiltra, z Aquaela wyciągnąłem wszystko, ponieważ nie mam czasu czyścić tego prefiltra co tydzień czy co 5 dni w domu. Pewnie bym to robił, w sklepie nie mam, więc po prostu go wyrzuciłem.
Mhm.
I mam węgiel aktywny. Mam węgiel aktywny, który wkładam do filtrów, staram się go raz w miesiącu, raz na 2 miesiące maksymalnie wymienić. Nigdy go wcześniej nie dawałem, od jakiegoś czasu daję i polecam wszystkim. Faktycznie dużo mniej jest krasnorostów
O.
Ładnie nam ten zbiornik utrzymuje. Fakt, że coś tam pochłania nam z nawozów, które dajemy, ale to nie jest aż tak, znaczy można to skorygować troszkę większym nawożeniem.
Mhm. Pochłania i z tego co wiem, to oddaje też troszkę fosforanów.
Oddaję. Znaczy dobry węgiel, jeśli kupujemy węgiel, a to polecam do węgle takie, które są przeznaczone do morskiego akwarium, które są poddawane specjalnym procesom, że tego fosforu w nich jest minimalnej ilości, więc polecam takie węgle dobrych, dobrych firm, bo nam zależy, żeby faktycznie nic nie oddawał, a dużo pochłaniał.
Mhm. Mhm.
Te dobre węgle takie są też już węglami aktywowanymi, nie musimy ich, bo też często klienci chcą zalewać wrzątkiem, bo gdzieś przeczytali.
Tak, tak, tak. Mhm.
Nie, te węgle dobrych firm są węglami aktywowanymi. Wystarczy je tylko przepłukać w wodzie z kurzu i włożyć do filtra. Ale pamiętać trzeba, że faktycznie tyle, ile producent określił, 4 czy 8 tygodni, żeby wyjąć, bo tak jak Przemek powiedział, one w pewnym momencie zaczną nam też do wody oddawać.
Mhm. Zgadza się.
No i w zasadzie tyle. No, można do tego filtra włożyć sobie purigen, jeśli chcemy, nie wiem, wyklarować wodę, aczkolwiek tak jak mówię, no, słodka woda moim zdaniem to nie jest akwarium morskie, gdzie musimy używać dużej ilości absorberów. Wystarczy dobre złoże biologiczne, częste podmiany, będzie chyba wszystko w porządku.
Raz na tydzień podmieniasz?
Raz na tydzień podmieniam.
Mhm.
Szczerze, czasem w sytuacjach krytycznych, jak widzę, że coś dzieje się nie tak, że coś tam zaniedbałem, coś za bardzo pogrzebałem, staram się podmieniać co 2-3 dni.
Mhm.
Przy starcie podmieniałem codziennie tą wodę.
No tak.
Tak, bo duże ilości.
Duże ilości?
Podmieniałem prawie że połowę tej wody, bo już, znaczy przy drugim czy przy trzecim starcie, <laughs> prawda?
Mhm.
To już stwierdziłem, że już sobie muszę dmuchać na zimne i podmieniałem wodę faktycznie codziennie, później co 2 dni, później co 3 dni, no aż już byłem pewny, że wszystko idzie dobrze, to raz w tygodniu, ale pilnujmy tych podmianek, zwłaszcza przy akwarium roślinnym. Ono naprawdę jest takie chimeryczne, nie chimeryczne, ono się przyzwyczaja do tego, co my tam robimy. Jak tego zabraknie, to wytrzyma 1-2 dni, a później zaczynają się dziwne, dziwne rzeczy dziać.
No tak, niby roślin jest cała masa, niby one filtrują tą wodę, niby wyciągają z niej te związki, no ale jednak my też pędzimy tutaj tymi nawozami, to podłoże aktywne jest, także no podmiany to tego się nie przeskoczy.
Mhm. Tak, ja też nie jestem jakimś specjalistą, może popełniam jakiś błąd, jak mówię, ale wydaje mi się, że kiedyś czytałem artykuł, że tak jak ryby w akwarium gromadzą hormony wszelkie, tak samo rośliny też te hormony do wody wysyłają i oddziaływują na siebie wzajemnie.
Mhm.
Myślę, że ta podmiana redukuje ilość tych wszystkich substancji, które rośliny wysyłają i my po prostu podmianą usuwamy je z akwarium. Dlatego zbiornik jest zamkniętym ekosystemem, nie tak jak rzeka czy jezioro, gdzie ta woda przez cały czas przepływa.
No tak.
Tutaj te wszystkie rzeczy w małym litrażu się nam gromadzą.
Nie wiem. No, jeśli macie chyba jeszcze jakieś pytania do nas, no to oczywiście pod filmem pytajcie, w miarę możliwości staramy się odpowiadać. Ja od razu się usprawiedliwiam. Pamiętajcie, że my pracujemy tak, że mamy dużo klientów, mamy dużo rozmów. Nie zawsze te komentarze są od razu, ale piszcie, pytajcie. Jak tylko widzimy, że są jakieś pytania, to staramy się na nie odpowiadać.
Dokładnie tak. Ja zachęcam tu przyjechać do Sosnowca, do GreenArtu, zobaczyć sobie ten zbiornik i kilka innych bardzo pięknych. Tutaj Tomek ma naprawdę śliczną galerię, także zachęcam do odwiedzenia. Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli Wam się podobało, jeśli macie pytania, to tak jak Tomek mówił, zostawcie komentarz na dole. Tobie, Tomku, jak zawsze dziękuję bardzo.
Dziękuję. A ja zapraszam niedługo na ciekawy projekt. Już wiesz, Przemek, o czym mówiłem.
Ja już wiem, nie będę zdradzał.
Ja też na razie jeszcze nie zdradzam, bo nie wiem, jak z terminami wyjdzie, ale może Was zaskoczę.
Będzie się działo.
Będzie się działo.
Dzięki, do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.